Nazywam się Emil Lisowski i chcąc nie chcąc stałem się uczestnikiem Ice Bucket Challenge. Chciałbym serdecznie podziękować Dawidowi Stachowiakowi, który nominował mnie w tej oto akcji. Jako Maraton i cały zarząd będziemy wspierać fundację leczącą osoby z twardnieniem zanikowym bocznym. Mam nadzieję, że moje nominacje i nasze przelewy przyczynią się do wsparcia tej oto szczytnej akcji. Dobrze, no to jedźmy. Skoro już się stało, chciałbym nominować następne osoby: Macieja Potoka, Piotra Cieślewicza oraz Mirka Maszońskiego. Macie 24 godziny na to, żeby wziąć udział w akcji i wykonać przelewy. Yes! Tak to się robi u nas.